Co ty robisz?
Zabijam potwory.
Cześć moi drodzy, witam was serdecznie, Wiedźmin 3 Dziki Gon. Słuchajcie, jedziemy dzisiaj zabić Gryfa. Najpierw jedziemy do Vesemira, więc ja tę dróżkę pokonam sam i zaraz się widzimy u Vesemira.
Tych śliwek mnie chyba brzuch boli.
No już dojeżdżamy do Vesemira.
Gospodarzu, to pole po drugiej stronie rzeki to czyje?
Musimy z nim pogadać.
Tak? W czym rzecz?
No.
Wiesz, że minęło już ponad pół roku, odkąd załatwiliśmy Biesa z Worunę?
Tak, Biesa. I nie tylko. Jak się nazywał tamten sukinsyn? Drugan? Niech mu ziemia lekką będzie. Dawniej wszystko wydawało się prostsze. Potwory były złe, ludzie dobrzy. A teraz pogmatwane to wszystko.
Dawniej było dokładnie tak samo, tylko już zdążyłeś zapomnieć.
Sam masz prawie setkę na karku, więc nie wypominaj mi wieku.
<laughs> No tak, <laughs> w sumie.
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa. A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś?
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
No właśnie, powiem mu, że mam szaszłak.
Mam już szakłak.
Szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
Dobra, zebraliśmy informacje o Gryfie, no to...
Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej. No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Dobra, no to co? Lecimy, nie?
Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zastawić pułapkę.
Ja już mam swój typ. Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę.
Dobra, tam się widzimy.
Dobra. My sobie tak, musimy stworzyć grom, więc uruchomimy sobie teraz alchemię. Ta alchemia nam się przyda do innego jeszcze zadania, ale o tym kiedy indziej. Tak, alchemia. No i tutaj nas instruuje granie, że tutaj są składniki, tutaj możemy wybrać produkty po lewej, tutaj po prawej mamy co to jest. Mniej więcej po lewej właśnie te składniki. Aha, i receptura, że mogę zrobić. No i ja bym chciał. Jaskółki nie mogę zrobić. No i spoko. Tutaj to tak. No i tyle. Natomiast tutaj bym raczej nic nie zmieniał. Wszystko mam. Tylko sobie te eliksiry przerzucę. Eliksir zawsze się przyda mieć pod ręką. Tutaj, tutaj. Wiesz co, ja bym cię chciał tu. Na razie to niech tak będzie. O kurczę, ktoś płacze.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat pracował.
Dobra, ja sprzedam niepotrzebne rzeczy, zaraz się widzimy.
Witajcie.
Rzucę okiem. Uważaj na siebie.
Dobra, tutaj dokonuję kilku zmian. Robię tak, rękawice mu zmieniłem. Zmieniłem mu spodnie, tę szósteczkę, co ma pancerz 6, to zamieniłem na siódemeczkę. Nie jest duża zmiana, ale daje mi odporność na kutę o 2 więcej. Tam w sumie o to o 4, bo tutaj były 2. Przepraszam, myślałem, że o 2. Tutaj jest, no też ma lepsze statystyki, więc dobra, bierzemy. Resztę sprzedaję i zaraz się widzimy.
Dobra, lecimy. Lecimy teraz do Vesemira. Jeszcze kopytniak jest troszeczkę powolny, ale to wraz z rozwojem gry będzie on po prostu nam... Będziemy go upgrade'ować, no co tu dużo gadać. Zaraz, kropeczki są tam, to tutaj muszę gdzieś lecieć. No to gdzieś schowamy konika, powiedzmy, o. Tutaj. Lecimy do Vesemira, gdzie jesteś? A tam jesteś, ty. O, ale się w burakach schował.
Rzeczka, złote kłosy, urocze miejsce i w sam raz na zasadzkę.
Innego bym nie wybrał.
No.
To jak, gotowy?
No pewnie. To co? Lecimy.
Zaczynajmy. Dobry wiatr wieje, zapach przynęty szybko się rozniesie.
No, teraz pozostaje tylko zaczekać. Chodź, przycupniemy tam w cieniu między brzuskami.
Sobie w miarę dialogów będę popijał kawkę.
Powiedz, co zrobisz, jak już znajdziemy Yennefer? Masz na oku jakieś zlecenie?
Nie, jadę do Kaer Morhen.
Trochę wcześnie na zimowanie.
Tak, do śniegów daleko i to mnie martwi. Podobno na wschodzie Nilfgaard już przekroczył Pontar, czyli są tydzień marszu od Kaer Morhen. Jeśli tam trafią, zanim zasypie przełęcze, trzeba zatrzeć ślady, ukryć nasze ścieżki. A przy okazji zimowania przyjeżdżasz w tym roku?
A, może w towarzystwie.
Baranek przynęta. <laughs> Okej. Leci. Ptaszysko.
Musi być gdzieś niedaleko.
Chodź, przywitamy się.
Czekaj.
Kusza?
Wygrałem w karty, jak cię nie było. Może się przydać.
<laughs> Dobra, miałem cię za tradycjonalistę.
Wiedźmin z kuszą? To nie wbrew tradycji?
Dość gadania. Mamy gryfa do ubicia.
Kurde.
Uważaj!
Aha.
Który następny?
Muszę wziąć
Będzie pikować!
tab. Muszę ustawić sobie to oczywiście, aby skorzystać z kuszy. Dobra.
Dobra, trochę i cofamy. Igni. Możemy go trochę podpalić. Zabierzemy mu odrobinę życia. O kurde, ale mu dupnął. Ładowanie. Odsuwamy się. Aż się zasłonił. O kurcze. Kurde, nie mogłem go w żaden sposób trafić. No nie daj mu uciec. No nie wiem, nie mogę w niego trafić. Myślę, że to fabularnie nam każe tam lecieć po prostu i nic nie zrobię. Musimy tam polecieć, aby zlokalizować. Aha, bo to chodzi o to, że zmysły, i widzę go. Dobra, ale ja nie potrzebuję na zmysłach, bo ja wiem, gdzie on jest. Dobra, muszę tutaj się wspiąć. Przeskakujemy przez to. Dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy, lecimy. Patrz, no nie sięgam go kuszą. Nie, teraz nie trafiłem. No patrz. A. Dobrze. Dobrze, uciekamy, uciekamy, uciekaj. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kurde, no. Dobrze. Uciekamy. Dobra, dawaj, naprawiaj się. I to tak szybko.
Odnawianie przedmiotów, medytacja, dobra, ale to teraz naprawdę te informacje w czasie walki. Bierzemy trofeum.
Nieźle, nieźle. Chociaż parę rzeczy mógłbyś poprawić.
<laughs> Aha, bardzo śmieszne. Ale niech powie, niech powie.
Na przykład?
Cięcie w ósmą za bardzo markujesz. No, ale o tym później. Zanieś łeb gryfa czarnym, a ja przyszykuję konie. Widzimy się w karczmie.
Dobra, to co? Mamy to. Gryf zabity. Bierzemy sobie oczywiście trofeum. Te sceny są takie ła, brutalne. Dobra, no to co? Zabiliśmy gryfa, moi drodzy, i następny odcinek, następne zadanie. Nie wiem, pojedziemy chyba do Nilfgaard. A czemu w sumie nie? Dobra, możemy tak zrobić. Tylko ja jeszcze, wiecie co? Zaproszę was na następny odcinek. W następnym odcinku po prostu przelecimy sobie do... Zrobimy jaskółkę tam dla jednej panny, uratujemy jej życie i dopiero zawieziemy ten łeb. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, dzięki, że byliście, dzięki, że wpadacie. Na razie.